Mam
O kurde.
To samochodówkę robicie? Warsztat?
Tak, powiedzmy.
Może się uczysz, czy tak?
Typowo, nie?
Pięknie.
Ile za kolumny daliście?
Ku...
Hmm?
Ile?
Nie wiem, dziewięć tysięcy chyba, nie?
Ale pięknie.
Ale z montażem?
Jesteśmy w okolicach Nakła, tutaj u moich widzów.
To U D D musi być
Spotkaliśmy ich w Sicienku i podjechaliśmy.
Yy, powiem inaczej, u nas zobaczyć po prostu co...
A to nie jest do sprzedania?
No ja sprzeda się.
Kurde, bym tysiąc złotych i bym brał.
Ale to jest mojej rodziny, który jeden jak
Sprzedalibyście mi za tysiąc złotych?
To sam bym kupił.
jest. Albo
No dobra, za dwa.
Jak ktoś na przykład
Kurde, fajny traktorek.
kuzyn, ktoś kurwa chciał wjechać, wiedzie i się stawi.
Kurde, tym to można kosić, nie?
No.
Ja pierdzielę.
A ogólnie jak przykupuję nowe, to oni z automatu powinni zrobić problemu, kurde.
Piękny.
Tylko musi być dobra stopa też, nie? Wylana.
No to musi być na pewno wylana posadzka konkretna, nie?
Tu jest stopa. Nie chciałbym tej stopy, ja lubię...
Najlepiej, najlepiej jak jest jeszcze, żeby był dźwigar w środku i przyspawany
Mm.
Tu jest
tak.
Dobra, Tomek, zostaw, zostawcie to, zobacz tu.
dwa metry, tu jest dwa metry na dół.
No to bardzo dobrze.
To są takie, tak szeroko i tak
Ja wiem, bo to tam są...
Mm.
Tak powinno być, no.
głęboko takie stopy.
Tylko że ja wam, ja, bo ja też się rozglądałem za tym, ja też.
To chyba nie.
Jaki piękny Simson.
pięćdziesiąt dziewięćset i dwudziestka prędkość.
No widzę, widzę. Te cztero...
A kołki to oni dali takie kołeczki, nie?
No tam oni są pierdolnięci. Te cztero,
No, to, to, to jest tak.
Mm-hmm.
czterokolumnowe patrzyłem, nie? To już platformy, nie?
Śmiali się ze mnie, że takie coś sobie robię, nie?
No bo podnie...
No piękna
Ja lubię, ja lubię.
bo to do podniesienia nie jest potrzebne, a ona do góry nie jest włączona, bo jak jest włączony do góry,
maszyna.
To jest inny, inna bajka, inna bajka, no.
to jest zupełnie łatwiejsze. Bo wtedy on się nie złoży, nie? A ten się kurwa może złożyć pod ciężarem, nie?
No, to jest nasze nowe, nie?
No. No raczej tutaj to nie ma opcji.
I ta jest elektronika.
Ta tutaj E T Z-ka. Ona z którego roku jest?
Ona, to musicie E poszukać i nakleić.
osiem osiem. Ja wiem, ale to...
Takie kółeczko E jest takie.
Tak, no.
To wtedy jak oryginalny elektronik, to fajnie wygląda.
Jeżeli odpalam akumulator, akumulator mam teraz tutaj, w tym, to tutaj trzeba się zapłon przestawić, nie?
No.
I, i, i to.
Ale Simek ładny.
No, a to był szrot, nie? Myśmy...
U mnie stoi na, na strychu, to wie.
Gdzie myśmy go kupili? Tam w ich stronach, nie? W waszych stronach.
Hełst. Koło Drezdenka.
Hełst.
Koło Drezdenka? No to jeszcze kawał za nami, nie?
No.
No tam Padlin to jest do kupienia sporo, tylko kwestia jakie pieniądze, nie?
To się pół niedaleko, nie?
A to się tu jakoś roz rozkłada?
No, a, a wsadzone
Nie, to...
Tu powinien być taki pasek.
jest kurwa tyle, że już wtedy
No jest
Aha, faktycznie, no, taki paseczek.
nie
Powinien być, trzeba go zrobić.
No ale piękny tutaj siedzenie, ładnie, nie?
Też sam to obszywałem.
To jest też z proszkiem.
No widzisz?
O!
Ale tu właśnie, o.
I teraz tutaj ten
O.
Co?
kolor, a, a rama, nie?
To te zagięcia powinno... Też gąbka powinna być nowa, nie?
Zupełnie,
No, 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 bo to jest półmata, to jest połysk, nie?
Aha, aha.
no, zupełnie inny kolor jest, nie? Jest numer farby więcej, nie?
Mhm.
No, M Z ładna, ładna.
Fajne.
Czy ma akumulator?
Ja mówię, nie ma to jak dwieście pięćdziesiąt to.
Nie wiem, tą zbyt mało pojeździłem, żeby po prostu na nią...
Ale akumulator tutaj można...
Znaczy Michał chciał to miać, bo nie mówię, ta
No.
Tu jest pokrowiec, widzę, taki sam jak u mnie jest.
jest pewnie. No i też mi się obaliła i tam jest...
Gaźnik jeszcze też oryginał.
Kanapa mięciutka.
Słucham?
Moja na przykład na tym, na tym gaźniku takim P W K.
Nie, mamy do niej, jaki mamy gaźnik do niej?
Do tamtej mamy P W K, nie?
No ale ona ma siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden tysięcy przebiegu.
No.
To ona już trochę świata, ona już trochę świata zwiedziła, nie?
No moja ma pięćdziesiąt praktycznie, nie?
Ja też przebieg zostawiłem, ja powiedziałem, przebiegu nie zmieniam, nie?
Jak wam tu chodzi na tym gaźniku?
Jaki rok to jest?
Yy, bardzo ładnie.
Tak?
Też kółka widzę też ta oryginalna.
Tylko też
Osiem.
osiem osiem.
Osiem.
Ale to też z
osiemdziesiąty ósmy rok.
Nie, to stąd.
Tu stąd, u nas kupiona, bo rzadko.
Z Rudy kupiłem ją tutaj, Ruda, no.
Drugie, no. A co było wcześniej, to, to wiadomo.
Rudy żelaza.
O.
Ale akumulator można przełożyć sobie.
Może być.
Co to?
Po co tam? Daj sobie spokój, bez przykładu.
Jak to?
Kiedyś przyjedziemy, to...
To się nie będziesz jeszcze jeździł tym pewnie, nie?
No.
No Simek ładny. Już z tymi dwoma zegarami to, to, to co, już jest jakaś nowsza wersja?
Dokładane, dokładane było.
Inaczej. Tą półkę, robi, tą półkę robiłem sam.
Aha. O!
To jest moja, moja, moja konstrukcja. To jest, laserem wy, wypalone, tu wytoczone, to przyspawane i to nie widać, nie?
Aha. No pięknie, to wygląda kurczę jak oryginał.
Tu.
Ja nie wiedziałem, to dlatego mi się podoba, nie?
No. To jest jako...
Ale pięknie zrobione, bardzo ładnie, starannie to jest wykonane,
Na to,
Ta
nie?
na kolanie to było, na kolanie to było robione, nie?
półka
Idę po
No ale jakie to musi być kolano, że to tak ładnie wyszło, nie?
Bo tak, no idzie kupić to, nie? No ja to sobie zrobię to sam, nie? Jest możliwość, chłopak mi na laserem to wypalił i
No. Pięknie.
i rzeźbionka.
kółka wytoczone, pospawane. Słupki samemu, w matryce mam w robocie, to jest piętnaście minut są słupki zrobione, nie? Te do podnóżki tutaj do tego,
Mhm.
Do M Z-ki zrób matrycę.
to. Te chyba też robiłem, bo były pręty pospawane. Nie ma, nie ma problemu.
No nie, z grubej rury jakby były mocne, to sam bym wziął parę sztuk.
No, to są to jest... No to nie ma problemu. No, o, to wszystko jest moc.
Bo, bo, bo ja ma, jak nowe kupię, to kurwa jak na nich stanę, to, to się wbijam w ziemię.
No, tu chłopaki miałem trzy szumy zrobiłem.
Kontaktami się wymienić i będziemy produkować M Z-ki od zera.
Powy... Powydawaliśmy to chłopaka, nie?
<laughs> Wystarczy, że uzupełnimy braki sobie na
No.
Tak.
to, nic więcej.
Aha, i chcesz przełożyć akumulator, tak? Tylko.
No nie wszędzie idzie to dorobić. Nie? Ja też chciałem, ja ostatnio kupiłem te, te takie miękkie i klej
A co chciałem mówić?
Rozumiem.
montażowy do szpilek, ten szybki, ten elektryczny.
Tutaj...
Wiem, no.
Wjebałem całą tą kostkę do środka, nie?
No.
Cały ten klej, żeby usztywnić, uzupełnić, nie?
Rozumiem, rozumiem.
No i są twardsze, nie? No ale to nie jest to, co by zrobić z grubszej.
Tutaj chcecie docelowo sobie przenieść cały warsztat, jakieś tam maszyny czy coś, czy?
To znaczy się nie, tu docelowo to ma być po prostu tutaj płytki w koło, nie wiem czy dalej pociągnę, bo to wszystko sam robię.
No, no.
Taki to wszystko zamurowałem.
No bardzo ładnie. No zrobione we własnym zakresie, no to pieniądze zaoszczędzone są środki, żeby coś innego zrobić, nie?
I to to... No, no.
No.
Ja mówię, za te płytki to kupiliśmy, bo to sobie też sam kładłem tutaj. To też.
To cię...
Ładnie takie bramy, nie?
A tu macie tego bubrę?
Ocieplony, no. Nie, nie, nie. Docelowo to nie ma być ogrzewania, to tak jest inaczej. To ma być zrobione jako garaż. Jest w projekcie jest jest garażowo gospodarczy.
Nie rozumiem.
A chłopak jakby nie chciał kupić, nie?
Pięknie tu mają.
Tylko że właśnie jak żeście robili już tak
Nie, się nie.
I za chwilę jeszcze wam pokażę, bo mają taką fajną trzydziestkę.
takim czymś, nie? Bo w razie czego mały gdzieś postawi i łatwo nagrzać.
No mogło być.
No.
No też jest racja.
A grzejniki to potem się nawija To jest chuj.
Honda. Jak długo macie ten traktorek?
No też żeśmy tam w waszej stronach kupili, gdzie Michał?
W Szamocinie.
W Szamocinie.
Nie wiem, czy...
To taki traktorek ile? Dycha starczy na taki ciągnik?
O,
To dwa się kupi.
Tak?
No.
To ile taki ciągniczek kosztuje?
No jasne.
Cztery?
Tak?
On chciał...
Chińskiego kupisz taniej, a Honda trochę droższa.
No ale to, to tak wygląda bardzo świeżo, nie?
To jest yy...
Czy brudny, on całą zimę.
Co?
On tu zimę całą spał.
dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
No.
Ale bardzo ładnie wygląda taki traktorek. No takim, takim czymś to koszenie trawy to jest przyjemność, nie?
No to on tam, ja tam tym nie jeżdżę.
Tak?
To tak jak miał pokosić yy, on pierwszego i trochę pojeździł i zostawił to, nie?
No. Ładna.
To żeśmy tam.
Ładna Honda.
To tu jest yy, ten.
No, tak, tak.
Takie tam.
No bo te traktorki, kosiarki to są przeważnie tak zajechane, nie?
No. Ale nie ma wcale dużo motogodzin, to
Nikt... Nikt o to nie dba, a ten naprawdę bardzo ładnie wygląda.
motogodzin, to jest brudny, bo on tutaj stoi, nie?
Nowe są
Nie wiem ile tam jest.
To jest co? No trzy tysiące trzysta dziewięć motogodzin?
No coś takiego.
Nie, tam jest trzysta godzin. To jest trzysta.
No, no to, to trzysta motogodzin tylko by miał?
trzysta godzin, godzin.
No.
To jest właśnie aż niemożliwe, ale, ale realne.
Bardzo ładnie silnik.
No opony ma nowe, nie?
No, bardzo ładnie silnik.
Ja pierdzielę, trzysta motogodzin.
Wizualnie, nie? Nie jest zmarany.
Chłopaka to miał komiks samochodowy. Tam gospodarstwo babcia zmarła i to tam mówi, to przywiózł z Niemiec i to tak.
Piękny traktorek.
No.
No myślę, że taki jakby był wystawiony, no to dycha lekko. Nie?
Nie, no nie. Nie. Są dzisiaj są cwaniaki też na to.
Nie, traktorki, traktorki nie są takie drogie.
To są dzisiaj są też cwaniaki.
No ale ten jest w bardzo ładnym stanie, nie?
No ja wiem, że jest ładny, ale mimo wszystko.
No. No nie, no może piątkę to jest max.
Fajna maszyna. Piątkę max.
No.
Ale fajny traktorek, mi się podoba. I co tam z tym akumulatorem przełożyłeś?
Jeszcze, jeszcze przekładam.
Tak myślimy, że też kupić, bo tak tutaj była szóstka przedtem, nie? Teraz jest dwunastka zrobiona, nie?
No bo jak on się już tam nosił zapomniał, to
Odpalaj, panie.
No. No weź ją machnij.
No ja nie umiem.
No to się naucz.
Ja nie mam prawa jazdy.
nie ma prawa jazdy.
To, że nie masz prawa jazdy, to nie znaczy, że...
Ja.
A jeździć to tak, nie?
Ja, ja miałem kurde czternaście lat, jak takim już poginałem.
O, to teraz.
Już czasy były.
I to tutaj słychać yy, no.
No, norma.
Sprzęgło troszkę.
<laughs> Tryby.
Ładnie kadzi. To ładnie chodzi.
Uszczelnialiście kolanko?
Yy, inaczej.
Bo głośno daje tam hałasuje ta ten.
Yy,
Uszczelkę dawałeś pod to?
uszczelka była za duża. Ją roz, yy, rozciąłem, naci,
Nacinałeś?
No wszystko tutaj też wszystko.
naciąłem i ją zmniejszyłem.
Wiadomo, to nie jest...
No ale przepuszcza, przepuszcza, no dźwięk
Ile tego nie uszczelnia, nie?
No.
jest, dźwięk jest głośny.
I ta jest, i ta jest, i ta jest po prostu to jakby taka żywsza była. Tamta nie jest taka żywsza, taka, taka.
Ta jest bardziej żwawa.
To jest bardziej żwawa. Może no, że jest ten zapłon, nie?
Możliwe. No to zapłon, gaźnik tu...
Tłumik dużo daje. A jaki tam jest tłumik?
No.
To jest Hartmann. W tam, w tam nie wiadomo.
A tam? Ale stary używany czy nowy chiński jakiś?
Tu jest Hartmann tam? Tu jest Hartmann, tak?
Nie wiem, bo...
To jest Hartmann.
Tu jest Hartmann.
Tu jest tak.
Ale w tamtej, co wy żeście jechali, jak my jechaliśmy za wami, to mi się wydaje, że ona głośniej chodzi jak moja.
No, no bo chodzi o... No, a ogólnie jest tak, że jak tłumik będzie jakiejś niewiadomej produkcji, może jest spieprzony w środku i będzie moc słabsza, nie?
Głośniej, no. No tak.
A może być po prostu słabszy silnik, takie są.
Też może być. Tak samo każdy człowiek, każdy
To nie ma, nie ma zasady.
Zresztą ty zawsze mówiłeś, że jedna E T Z będzie chodziła tak, druga chodzi,
ma
Tak, druga tak.
a trzecia jeszcze inaczej, nie?
Dokładnie.
No, jest inaczej. No.
To nie ma tak, że każda chodzi tak samo, nie?
Ale ładny sprzęt. I to jest osiemdziesiąty, osiemdziesiąty ósmy rok.
Ósmy.
A Simson jest z którego roku?
W ósmym już kwadratowe kierunki wychodziły, nie?
Osiem, sześć.
Ósmy, dziewiąty, nie?
osiemdziesiątego szóstego.
Nie podobają się.
Ósmy na pewno.
Zawsze mi się
Nie.
Te okrągłe ładniejsze, nie?
z dwa pięć siedem mi
No.
Bo wychodziły, wychodziły te kwadratowe i lampy wtedy też były
się zawsze kojarzy, nie?
Ale Simson piękny.
nie?
No też go kupili od faceta, który zmarł, ale kobieta miała przerejestrowanego, no było na młode małżeństwo było. Ale miała przerejestrowanego go na siebie, nie? Także
No, no to.
Aha.
kupiłem jakby od, od niej, nie? O, tą stópkę robiłem sam.
Gaźniczek tutaj
To jest moja robota. To sam robiłem.
Z kwasóweczki?
No, z kwasówek.
od zera.
No i elegancko.
To jest moja robota, nie? No nie wiem, ile to zajęło, z osiem godzin może.
No, ja wiem, komuś by takie coś robić, no to jest nieopłacalne, bo jakbyś musiał za to wziąć, no to daj pan spokój, to by ci powiedział
No.
Ale sobie to jest coś fajnego,
za co.
No, to zrobiłem.
nie?
Ale sobie to fajnie, bardzo ładnie.
To robię jest.
Tutaj
Powiedzmy, ten z plastiku to tak zapomnieliście, czy tak celowo nie zakładaliście?
blokada.
Jest, ale...
Bo to już linki poprzekładałeś, to się to
Tak... No, no.
Jest chyba, nie?
zapomniałeś.
Jest to tam, nie?
Jest.
Ale co, bo tu musi osł-, osłania to, tak?
No bo mówię, bo często... A no taki jest, właśnie linki się nie przecierają później, nie?
Wszystko.
No.
Trochę tam jest...
No, to tutaj, o, te stópki, co mówiłem, to też robiłem sam, nie?
Ale półka.
To, to jest kwasówej wytoczone.
No ja, ja muszę do siebie takie zrobić.
No, to jest, to jest
No.
A powiedz mi tutaj jeszcze, tu jest wałek?
To jest wałek, ale jest, żeby było
Bo, bo
A
lżejsze, to jest
ja
tutaj widać z tej strony?
dziurą.
Tu jest, o.
muszę takie zrobić, tylko że chcę zrobić zaokrąglone, tak jak są oryginalnie.
No.
I tam kumplowi do też wytoczyć, bo ja nogi z tyłu mam.
No, Tomek musi mieć wytoczone, bo jak on z tyłu tymi gierami siedzi, bo ma takie długie nogi.
Ja wyginam, te nowe wszystkie wyginam, nie? Ja
To musi
To jest nierdzewka?
mam na pewno.
Z nierdzewki to jest?
pasowanie.
Kwasówe ładnie wytoczone, guma naciągnięta i tyle.
Ja też chcę właśnie to do chromu, a to z kwasówę, nie?
No.
Albo zrobię ze stali jedno i drugie do chromu, nie?
No też jest albo...
Albo do ocynku, nie?
Nie, nie, to już tam...
Nie no, ocek nie, ocek to się nie świeci.
Do chromu, nie? Ale simek ładny.
Tam jeszcze do swojej właśnie, bo ja tak z tyłu zawsze nogi trzymam, bo ja za długi wiem.
No.
Za długie nogi masz.
No i tą klapę też była to kupiona z tym liścikami, bo on, bo on nie miał
No, no bo to trzeba dołożyć. Ja robiłem też enduro, to dokładałem też tak samo.
To jest czwóreczka, nie?
cztery biegi.
Czterobiegowy.
Ja jeszcze piątkę wsadziłem w ten silnik.
A.
Ale półka naprawdę, kurde.
Klientowi robiłem.
Podoba mi się.
No widzisz, tu możemy,
Z tego całego Simsona to najbardziej mi się ta półka podoba.
możemy skopiować drugą.
Kurde, nie? Piękna, naprawdę.
No.
Jak kupisz Simsona, to ci zrobię półkę.
No najlepiej.
No. O, to na zamówienie wtedy. Półeczka. Fajne. A to one, ten drugi zegar, to one miały od jakiegoś rocznika dopiero? Bo tak...
Też był, też były takie, ale to były...
No ale jeszcze miałeś półkę, bo mogłeś mieć też z zabudową całego, nie? Z osłoną i wtedy nie były w takiej półce, tylko były w takim plastiku też, nie?
Mhm.
No.
Dwie obok siebie, nie?
Mhm, mhm.
Różne wychodziły.
Tu jeszcze brakuje, jest po prostu słaby jest ten y, odblask, bo chciałem tak to też pochromować, ale nie mogę tego
Aha.
To się nie chromuje tego, tylko się daje do naprawy, dam ci na miarę.
pokleić.
O.
U nas, u nas, u nas robimy...
To dostaniecie kontakt.
Ja wiem, że chromem możesz zrobić, to nie jest ten efekt.
Nie, nie, u nas robimy lampy okrętowe na statek, typowo oświetlenie
No.
No ale robicie z srebrem, czy...
statku i odblaski, odblaski też. Nie wiem, czy oni zrobią.
No właśnie, bo to nie robią.
Nie wiem.